Ciebie Boga Ojca wysławiamy, Tobie Boże wieczna chwała, Ciebie Ojca nie ciebie wielki ziemia cała, tobie wszyscy łowie, tobie boce i niebiosy, choroby serafinowie, ślą wieczystej pieśni Święty, święty na święty, Bóg zastępów, król łaskawy. Pełna niebo skręgiem ziemi, ma Twojej sławy. apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie chłodnieść po z ziemi, z głębi serca ile zdoła, Głosy ludu zgodzonymi, wielbie się na pieśń Kościoła. Nie zbliżone słowo wieku i Z duchem wszechświat wielbiciel. Byś rodzica, syn dziecka, z by się byś zbawić swoim zgodę. Przy się człowieka nie wzgardziłeś pełnej wody. Tyś pokruszył śmierć i wrota, stary ościek w męki dubie i raj siedzie siedzi Boga, Chwala Ojca, Syn jedyny. trąba sroga, Przyjdzie sądzić ludzkie czyny. Wrośnym słudzy własnie go. Wspomóż od nich grzech, co Gdy się odkupił ta, co zbrodni, Drogi swoich i strugali. Ze świętymi w mocy Wiecznej chwały jest na im z Zbaw o Jezu lud sierocy swoje rząd się broń po wszystkie lata Sprowadź w niebie błogie bramy My w dzień każdy władca świata Imię Twoje wysławiamy Pobieg wiek wieków nie pieśń, piszcosła sławi twoje czyny. Ogniłony mrecz nas Jezus, od wszelakiej już z Zjaw w życiu całym, tym to, rzecz 道别。